To taki jest ołtarz polowy, który to jest, aha, ta Karolina nauczająca, to jest właśnie jej tutaj taka, i to jest ołtarz polowy, tutaj jak są jakieś większe uroczystości, to tutaj się odbywa w tym specjalnym budowli tutaj.
Karolina nauczająca u góry tam. Uroczystość.
Ale te napisy, zobacz, co to jest napisane.
Stanisław, co ty robisz tu? Co ta Bochnia tu robi?
Gdzie? Gdzie, jak gdzie, ale opatrzność nad nami czuwała, nie trzeba siedzieć.
Strapionych pocieszać, krzywdy cierpliwie znosić, urazy chętnie darować, modlić się za żywych i umarłych.
Tak samo nam robili postój, dlaczego nie świecą se te sygnalizatory, nie?
Miłosierdzie jak ojciec, uczynki miłosierdzia względem duszy.
Zginął, nie?
Grzeszących upominać, nieumiejętnych pouczać, wątpiących dobrze radzić.
To rozmawia pan, coś znaleźli, że w urządzeniach
Podróżnych w domu przyjąć, więźniów pocieszać, chorych nawiedzać, umarłych pogrzebać.
Nie, nie, nie rób zdjęć, bo ta pani jest z USP.
Miłosierdzie jak ojciec. Uczynki miłosierdzia względem ciała, głodnych nakarmić, spragnionych napoić, nagich przyodziać.
Słuchaj, Bochniak, Bochniak, uspokój się tu.
I takie to są właśnie tutaj. I tyle na razie.
Nic się chłopie nie zmieni.